Moi rodzice mieli dość mojej siostry, więc usunęli jej część mózgu. Wierzyli, że problemy dzieci to strata czasu. Kiedy więc moja siostra Kasia wpadła w depresję, zapłacili lekarzowi, żeby wywiercił jej otwór w czaszce i uszkodził mózg, by wreszcie przestała płakać. Dorastając zawsze wiedziałam, że nasze problemy ich denerwują. Kiedy złamałam rękę, spadając z roweru, kazali mi przestać dramatyzować i samemu ją owinąć. Kiedy migdałki mojego młodszego brata spuchły do rozmiaru piłek golfowych, powiedzieli, że robi to dla zwrócenia na siebie uwagi. Ale to, co zrobili mojej siostrze Kasi, było niewybaczalne. Kasia zaczęła wykazywać objawy depresji, gdy miała czternaście lat. Całymi dniami leżała w łóżku. Przestała jeść, ciągle płakała. Normalni rodzice zapisaliby dziecko na terapię lub podali leki. Moi rodzice powiedzieli jej, że psuje atmosferę w domu i ma się wziąć w garść. Nie masz powodu do smutu, mówiła mama, podczas gdy Kasia szlochała przy obiedzie. To jest wybór, którego dokonujesz. Tata podgłaśniał telewizor, żeby zagłuszyć jej płacz. Zachowywali się tak, jakby depresja była czymś, co robiła, żeby osobiście ich zirytować. Kiedy Kasia próbowała im powiedzieć, że potrzebuje pomocy, mama wyśmiała ją. Pomocy w czym? W byciu nastolatką? Wszyscy przez to przechodziliśmy, nie robiąc z tego takiej afery. Kasia błagała ich, żeby zabrali ją na terapię. Tata powiedział, że terapeuci to naciągacze, którzy wymyślają problemy, które nie istnieją.
Zobacz tutaj finał.
Chcesz porozmawiać o swoich uczuciach? Pisz w pamiętniku jak normalna dziewczyna. Ale Kasia tonęła, a oni stali na brzegu, narzekając, jak głośno krzyczy, gdy szła pod wodę. Sytuacja pogorszyła się, gdy Kasia... Zobacz tutaj finał.